Branża gier wideo to jedna z najszybciej rozwijających się gałęzi technologii. Pamiętam jeszcze czasy pikselowych gier do obecnych ultrarealistycznych doświadczeń. Co dzieje się jednak nie tak, gdyż co chwilę słyszymy o zamknięciach kolejnych firm produkcyjnych gry, a nowych innowacyjnych premier jest jak na lekarstwo. Co się stanie, gdy pasja zamieni się w zimny, bezduszny interes? Dziś odkryjemy, jak biznes może zabić to, co kochamy najbardziej – gry. Deweloperzy nie są w stanie sprostać oczekiwaniom graczy. Wypuszczają bezpieczne produkcje, małe i często uznane studia szybko kończą swój żywot lub są wchłaniane przez gigantów rynku. Ci najwięksi preferują jedno hasło ponad wszystko – biznes. Cyfry i analityka muszą się zgadzać i jest to w zasadzie jedyny trend, który definiuje obecny rynek. Nie ma tu mowy o ryzyku, jest kalkulacja i bezwzględne dążenie do monetyzacji. Czy takie zabiegi pogrążą branżę gier wideo? Nostalgia. Zacznijmy właśnie od tej nostalgii. Jeżeli pamiętacie czasy pierwszych komputerów, Amigi lub debiutu konsol N E S, u nas popularny Pegasus, no wiecie, ten taki, gdzie kupowało się go na bazarze, a później króla gamingu PlayStation, to zapewne wspominacie je dobrze. W innym swoim materiale dementowałem już nostalgię. W skrócie, nasze wspomnienia definiuje dzieciństwo, gdzie wówczas beztroska rozrywka pozwalała nam emocjonalnie cieszyć się każdą chwilą. W późniejszym wieku ten czar mocno pryska na rzecz innych obowiązków albo tego, że wszystko już widzieliśmy. Przynajmniej w moim przypadku tak jest. Jak macie inaczej, to z chęcią poznam waszą perspektywę, możecie zostawić i opisać ją w komentarzach. Logicznie konfrontując nostalgię, to na przykład FIFA dziewięćdziesiąt osiem nigdy nie będzie lepsza niż ta obecna nowej generacji. I w zasadzie większość gier starych lat nie przetrwa próby czasu w konfrontacji z obecną technologią. Owszem, gameplayem co po niektóre perełki się obronią, ale w innych aspektach zazwyczaj polegną i leżą. No po prostu nie da się inaczej. Świat za bardzo dynamicznie idzie do przodu i wszystko się zmienia. Mimo tego starsze czasy rządzą się swoimi prawami. Gaming i zakup gier był dzikim rynkiem, no i miało to jakiś swój urok. Cały dynamizm opierał się na niewiadomych. Gier wychodziło mnóstwo, producenci nie bali się eksperymentować z formatami. My co najwyżej dowiadywaliśmy się o wybitnych tytułach od kumpla, pismach typu Secret Service czy C D Action. Moje ulubione, tak. Obecnie czar pryska do zera. Deweloperzy, jak już zostało wspomniane, nie porywają się z motyką na słońce i nie raczą nas eksperymentalnymi produkcjami, no może poza segmentem indie, czyli tych, wiecie, gier niezależnych, mniejszych produkcji. O grze wiemy wszystko. Są trailery, spoilery fabularne, agresywny marketing, gameplaye na YouTubie, let's playe i tak dalej. Tak naprawdę hype na duże produkcje jest tak wysoki, że grę możemy przejść oglądając let's play lub spoilując sobie wszystkie rzeczy. Nie ma to jak obejrzeć ostatnią finałową walkę z bossem tuż przed premierą, albo ktoś nam gdzieś tam zespoiluje rykoszetem. Dodatkowo gry szybko tanieją lub trafiają do wielu bundli, abonamentów typu PlayStation Plus czy Xbox Game Pass i tym podobnych. To wszystko odziera nas z efektu wow. Od tak jakbyś szedł na randkę, a partner lub partnerka byliby już w negliżu. Nie ma flirtu, nie ma emocji, ale są na pewno ci, co też tak lubią. Modele gier i ich zawartość.
Sam model gier już się mocno zmienił. Często śledzę syna, w co on gra, no i ja wiem, że to już nie jest moja bajka. Obecnie królują gry online, które często są darmowe, ale wymagają płatności wewnątrz, na przykład Fortnite, bardzo popularna strzelanka. To, co kiedyś było za darmo i stanowiło integralną zawartość zazwyczaj do odblokowania w trakcie gry, obecnie jest płatne. Nigdy nie zrozumiem fenomenu płacenia horrendalnych kwot za skin postaci czy broni. Tak, tak, mowa tu nawet o bardzo dużych sumach, na przykład kilku tysięcy dolarów za skórki do broni. Funkcjonują już od dawna strony ruletki, czyli taki hazard dla nieletnich. No, jest to zwykłe obchodzenie prawa, bo takie strony pozwalają w takim procederze losowaniu brać udział w zasadzie każdemu. No, państwo też nie może sobie z tym poradzić. Do tego jest to żerowanie na niewiedzy nieletnich, ale temat jest tak rozbudowany, że można zrobić na tym oddzielny odcinek. Jeżeli byście chcieli, to też możecie dać znać w komentarzach. No i tak naprawdę takie systemy napędzają młode pokolenie, a twórców wypełniają kasą. No bo powiedzcie mi, po co wydawać grę, w której postawimy na nietuzinkową fabułę, odkrywczy gameplay, spójną opowieść i filmową narrację, jak można wypuścić grę, która będzie zarabiała krocie na tego typu właśnie mikrotransakcjach wewnątrz. Owszem, nie każdy też taki model przetrwa, co pokazuje, że w branży jest mocna konkurencja. Mi prywatnie bardzo szkoda upadku w tym modelu chyba najlepszej piłki kopanej w historii Pro Evolution Soccer. No chyba że Sensible Soccer mogłoby być lepsze, to już kwestia właśnie wspomnień. Wracając, najlepszym przykładem tego modelu biznesu jest Rockstar, jego flagowa seria G T A. Kiedyś gry z tej serii wychodziły średnio na oko co około dwa lata. G T A pięć było przełomem. Gra ma już trzynaście lat. Jej kontynuacja będzie dostępna do-, dopiero w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, o ile się po drodze nic nie wywali. I wiecie, dlaczego to jest? No zapewne tak. To wszystko przez G T A Online. Biznesowo G T A Online zapewniło firmie żniwa i lenistwo. No i ja w sumie się nie dziwię, bo gdybym był na ich miejscu, postąpiłbym podobnie. Tam, gdzie podąża pieniądz i monetyzacja jest na każdym kroku, to, to zapewnia w długiej perspektywie dobrobyt firmie i stabilną pozycję. Bo wiecie, po co się silić na ambitny single player, którego można sprzedać raz, a poza tym jeszcze twórcy mają problem i zawsze lamentują, że ktoś może odkupić grę na wolnym rynku. No wiecie, używkę. Dlatego dążenie jest do tego, żebyśmy kupowali tylko cyfrowo. Nie jest to dobre rozwiązanie, które po prostu właduje nas tylko w cyfrowy nośnik. No i wiecie, jak jest, nie będzie tej magii kolekcjonowania, ale też przede wszystkim, też przede wszystkim, jeżeli jakieś serwery padną lub coś się stanie lub, y, ktoś nie będzie chciał tego gromadzić, no to, to już po, po grze inaczej jej nie odpalimy. Wiadomo, że lepiej kosić wielokrotnie na jednym produkcie, ile się da. I tu jest duże clue problemu, gdzie biznes zżera frajdę i blokuje nam nowości. Powiecie, że to wina kosztów gier i technologii, po części może i racja, ale to na pewno nie trwałoby trzynaście lat. Mówię oczywiście o G T A. Gdyby nie mega dochody z, po prostu z online'owych pierdółek, czyli wiecie, kupujecie sobie tam dodatkowe furki, jakieś skórki, wirtualne chaty i tak dalej, ludzie się w to wkręcają, tego gdzieś może dojdzie jakaś ruletka, no to twórcy by po prostu wysilili się na jakąś fajną grę znacznie wcześniej. Dlatego też powiem wam, że obawiam się, że premiera G T A siedem może być tak późno, że chyba już nie zdążę dożyć. Gry mobilne. Ten segment najbardziej mnie odrzuca. Z prostej przyczyny. Większość gier jest prosta, relaksacyjna i nieskomplikowana. No i okej, ma to pełnić przerywnik w zajęciu. Również bardzo często takowe produkcje są za darmo. Pozornie. Problem pojawia się wtedy, gdy aż nadto się wkręcisz. Uzależnienie. Spotykamy tak zwany paywall. Chcesz przyspieszyć budowę fortecy? Zapłać dwie dychy. Szybszy boost wojska? Kolejne dwie dychy. Upgrade broni? pięćdziesiąt złotych. I tak by można wymieniać w kółko. To w mojej opinii stawia grę w pozycji niegrywalnej. Wolę zdecydowanie zapłacić raz, porządnie i mieć spokój. Uczciwa zasada. Ale widocznie ten model jest o wiele bardziej intratny z prostej przyczyny. Nie liczymy. No i mamy tendencję do tego, że wkręcamy się, no można to też zahaczyć o uzależnienie. Cóż szkoda wydać dwadzieścia złotych na jakąś pierdołę. Zaraz o tym zapomniemy, ale w przestrzeni miesiąca może się okazać, że poszło i pięćset złotych. No przecież w swojego Excela nie prowadzimy, kto by tam patrzył za małymi wydatkami. No to jeżeli mówimy o pięciuset złotych, no to tyle nawet nie kosztuje pełnoprawna gra triple A. Typowe żerowanie na wkrętce ludzi. Jest jeszcze jeden ruch i przejdę, bo zabrakło klejnotów. Jak dla mnie trzeba się trzymać z daleka od tego typu gier i rozwiązań. Mało gier wysokobudżetowych. Niestety obecnie budżety na gry są ogromne. Konkurencja wielka, technologia droga, oczekiwania graczy no niebotyczne. Na luksus wydawania takich gier pozwolić mogą sobie najwięksi. Często robią oni to dość asekuracyjnie, no bo bezpieczniejsze jest wydać nowego Assassin's Creed'a niż stworzyć nowe I P, które może się nie przyjąć. Nikt tego nie zna, o wiele więcej trzeba włożyć w promocję, a gwarancji sukcesu brak. To poważne ograniczenia dla graczy, którzy przyzwyczajeni byli do ery PlayStation, gdzie świetnych tytułów eksperymentujących z gatunkiem wychodziło bez liku. Teraz masz pewniaka typu wyjdzie nowa FIFA, Assassin czy Call of Duty. Zresztą FIFA od dawna jest tylko aktualizacją składów i małymi korektami w gameplayu, które urosły do wielkiej rangi jakiegoś nowego modelu motion capture i tak dalej. No ściema i mar- marketingowy bełkot, nie dajmy się na to łapać, aczkolwiek nie mamy alternatywy, żeby w nową piłkę gdzieś tam sensowniejszą pokopać. Pro Evo było fajną alternatywą, a dla mnie zdecydowanie tam lepiej czuć było autentyczność i klimat futbolu. Wracając, owszem, nowe pomysły również się pojawiają, ale jest ich zdecydowanie za mało. Gdy ogląda się targi gier, to ma się wrażenie, że twórcy non-stop odgrzewają kotlety. Remastery, remake'i to najczęstsze propozycje dla graczy. Bezczelnością jest też sprzedaż przypudrowanych wersji na przykład na wyższą generację konsoli PlayStation pięć Pro. Niby ta sama gra, a po prostu dopłacasz za łatkę, żeby trochę tam mieć jakichś blurów więcej, jakieś cienie poprawione i tak dalej. Totalna katastrofa. Nawet słynące z odważnej polityki i łamania schematów Nintendo na premierę swojej konsoli Nintendo Switch dwa zaprezentowało głównie tytuły z innych platform albo odświeżone wersje z pierwszego Switcha. Słabe to czasy dla graczy szukających innowacyjności. Z drugiej strony biznes w grach wymusił mocną kalkulację. Częstą praktyką jest również wypuszczanie niedokończonych gier lub zbiórki na dany projekt, tak zwany crowdfunding. Kupujesz wersję niedopracowaną, bo deweloper boi się, że nie starczy tu gotówki. Niektóre twory nigdy nie dostaną finalnej wersji. Smutny to znak czasów, biznes na łasce graczy. Przeklęte otwarte światy. Marzysz o czasach, gdy gry miały więcej głębi? Nie mówię tu o symulatorach chodzenia, ale o połączeniu dobrej fabuły z akcją. Skondensowana produkcja na osiem dwanaście godzin może być liniowa, z dynamiczną fabułą i dobrze skrojona jak film. Zapomnij. Tego typu gier już się nie robi za dużo. Na szybko, gdybym miał wymienić, to poza serią Resident Evil nie pamiętam wielu takich gier w tych czasach. Kalkulacja jest prosta. Zaprojektować tego typu grę nie jest łatwo, a jej czas ukończenia względem graczy nie będzie atrakcyjny. A w tych samych pieniądzach możemy zrobić przecież giga otwarty świat i napakować tam bezsensownej zawartości. I też możemy upchać tam mikropłatności, ale o tym jednak będzie trochę później. W grach single player nie ma bardzo jak tej pułapki mikropłatności i zdzierania z graczy zastawić, choć tacy śmiałkowie też już byli. Inaczej ma się sprawa gier z otwartym światem. Assassin's Creed, Far Cry czy wszelkie klony G T A. Granie w to to czysty masochizm. Powtarzalne misje, bezsensowne questy, znajdźki do kolekcjonowania, przeklęty loot do zbierania, ogromne plansze, na których nic nie ma ciekawego, generyczne lokacje i te przeklęte znaczniki zadań. Patrzysz na mapę i nie wiesz, od czego zacząć. To tak, jakbyś odwiedził swój pokój pod tsunami. Wszystko i nic. Dodatkowo levelowanie, które sprawia, że byle leszcz na trzydziestym poziomie przyjmuje serię w głowę, tak zwane headshoty z dziesięć i stoi. Masakra. Czemu to ma służyć? Ano niby temu, że wolność, eksploracja. Tego typu eksploracja, co ryba w akwarium. Zobaczysz kawałek mapy i wszystko będzie podobne. Natomiast deweloperzy mogą sztucznie wydłużyć czas gry do ponad stu godzin i jeszcze się tym chwalą. Kto ma tyle czasu, żeby skracać sobie tak bezczelnie życie? Ja wiem, że można przegrać życie. Dosłownie. Przegrać, przegryw. Natomiast kiedy odblokujesz na tej mapie wszystko, to czujesz się, jakbyś miał mega kaca. Niby to zrobiłeś, powinieneś się cieszyć, no ale po co? Platynowe trofeum? Ja czułem zazwyczaj już taką pustkę i, i bezsens tej całej filozofii. To tak jakby budować zamek z piasku na plaży, a finalnie i tak fala zabierze wszystko. O takiej grze szybko zapomnimy, ale w kolejce czeka kolejny Assassin's Creed wersja pięćdziesiąt. Tym razem zamiast pustyni ogarniamy znaczniki na zimowej Skandynawii. Jeszcze można wspomnieć o randomowych, generujących się wrogach, jak na przykład w Far Cry'u. Niekończąca się opowieść, cyfrowa, syzyfowa praca. Oni się respawnują nawet jak sto procent jest mapa wyczyszczona. Fenomenalne rozwiązanie. Można się wyżyć po ciężkim dniu pracy. Dodatkowa zawartość i preordery. Kupiłeś pełną grę za trzysta złotych i wsparłeś twórcę. No i fajnie, ale mogłeś również wersję ultra za czterysta złotych i cieszyć się dodatkową tarczą i kilkoma skinami. Dla desperatów dobre, ale jeżeli okaże się, że to był wał i podczas gry <laughs> możesz również to odblokować, to wręcz narasta frustracja.
Leo, why?
For money.
Nie ma też co ufać preorderom, gdyż często bez patcha nie ruszysz. Na przykład kupisz Wiedźmina i Cyberpunka na premierę, to znaczy, że sfrajerzyłeś. Jest tyle bugów, lepiej poczekaj z rok, aż naprawią. Tą niechlubną praktyką zasłynął nasz rodzimy C D Projekt Red, ale nie tylko w sumie oni. Kupowanie gry w preorderze jest jak medycyna alternatywna. Nigdy nie wiesz, czy nie wypijesz domestosa. Zdecydowanie nie warto i tu również deweloper ma swój biznes, żeby jak najszybciej zyskiwać zwrot albo i zarabiać. Często niestety kosztem graczy. Piłkę nożną w FIFA też mocno obrzydził mi tryb losowania kart, czyli Ultimate Team. Tu możesz dokupować dodatki bez końca. Jaki to ma sens? Biznesowo ogromny dla właścicieli, ale dla graczy niewielki. Chociaż tryb stał się mega popularny, pewnie dzięki youtuberom i promocji. Wiadomo, prześcigamy się, kto ma lepsze karty. Tak samo jak w szkole z kartami Pokemonów. Świetne triki, panowie deweloperzy, a my się na to łapiemy. Mikropłatności. Można je olać, nie zwracać uwagi, ale no nie da się tak do końca. Często gra może być zaprojektowana tak, że bez użycia własnej karty kredytowej, mimo że zapłaciłeś już full cenę za grę, czeka cię koszmarny grind i poczujesz się po prostu wydymany. Wówczas nadchodzi myśl, a może kupię raz dodatkowe złoto. Kupisz raz, kupisz dziesiąty raz. Bariera się zawęża, budujesz nawyk, który z tobą koreluje, idziesz na łatwiznę, ale przecież nie wiedziałeś, że twórcom właśnie o to chodzi, żebyś w ten sposób myślał. Genialny biznesowy ruch, ale ponownie cios w plecy graczy. Teraz większość gier zawiera płatności w swoich produkcjach. Nawet jeżeli są one opcjonalne, jak skórki, to i tak irytuje, gdyż kiedyś takie rzeczy dostawało się jako gratyfikację za progres w danej produkcji. Obecnie tu i teraz płacisz i masz. Znak nowych czasów. Twórcy mierzą się na tym polu z ogromnym hejtem, ale i tak starają się wszem i wobec przemycić jak najwięcej dodatkowych rozpraszaczy, abyś tylko zostawił więcej kasy. Całkowicie to zabija obcowanie z daną produkcją, bo przede wszystkim przypomina to wyklęte przeze mnie gry mobilne. Naprawdę nie idźcie tą drogą, chociaż wiem, że będziecie. Reasumując, branża gier przeżywa kryzys. Jest to widoczne gołym okiem. Ale czy to nie jest tak, że samą natarczywą monetyzacją, zachowawczością i upraszczaniem rozgrywki nie są sobie ci deweloperzy winni? Sama ultra realistyczna grafika to za mało, gracze chcą czegoś więcej. Przede wszystkim różnorodności, bo tu wyróżniały się gry od innych elementów pop kultury. Duzi deweloperzy zamknęli w kramach biznesu kreatywne małe studia, dostosowały swój produkt do masowego odbiorcy. W każdym aspekcie chcą wydoić z graczy dodatkowe fundusze, no i mamy efekt. To nie może skończyć się inaczej niż stagnacją na rynku. Ja wiem, że wielu jest fanów obecnej rozrywki, tego co serwują gry, ale bardzo szybko poczują oni powtarzalność i uproszczenia. W poprzednich latach granie w gry w mojej opinii miało więcej smaku i magii. Nie istniały ogromne otwarte światy, ale w zamian serwowane były płady kreatywności, których nie uświadczymy dziś. To smutne, ale może losy tej branży nie są jeszcze ostatecznie zdefiniowane i powróci do nas trend więcej gier, mniej kalkulacji. Kierując się zasadą remastera, apeluję do twórców, spróbujcie zrobić remaster nostalgii. Jeżeli zainteresował Cię ten materiał, to będę wdzięczny za subskrypcję i łapkę w górę, gdyż większość widzów tego nie robi lub o tym zapomina. Jeżeli wolisz poważniejsze tematy, to zapraszam na odcinek o ciemnej stronie franczyzy w biznesie. Pozdrawiam, cześć.